To nie jest kolejny Football Manager z małą aktualizacją. F M dwadzieścia sześć to naprawdę gra, która dzieli graczy. Jedni mówią: wow, co za gra!
Oh my God! Wow!
A inni są wkurzeni. Bo to już nie ten sam silnik graficzny, nie ten sam interfejs i zupełnie nowy panel taktyczny. Tutaj nie przeniesiesz taktyki z poprzedniej części jeden do jednego, bo wszystko działa inaczej. I nawet doświadczeni menedżerowie będą musieli nauczyć się tej gry od nowa. Ale spokojnie. W tym filmie pokażę Ci najlepsze zmiany w Football Manager dwadzieścia sześć i odpowiemy sobie na pytanie, czy warto go kupić. Bo jeśli myślisz, że to tylko ładniejsza grafika, to mocno się zdziwisz. I zaraz Ci to pokażę na podstawie gry. Wiesz, co mnie najbardziej wkurzało w F M dwadzieścia cztery? To uczucie, kiedy ustawiasz taktykę, wszystko wygląda dobrze, a potem rozgrywasz pierwszy mecz i drużyna wygląda tak, jakby po raz pierwszy widziała się na boisku. Zawodnicy nie tam, gdzie powinny być, pressing pełen dziur, a balans? Czyste zgadywanie. Dlatego kiedy odpaliłem F M dwadzieścia sześć, od razu wiedziałem, że to będzie coś dla mnie. Wreszcie mogę zbudować dwie taktyki i nie siedzieć godzinami nad balansem. Ta gra sama pokazuje mi, jak drużyna zachowuje się przy piłce i bez piłki. Widzisz wszystko. Kto wychodzi wyżej, kto szuka przestrzeni, kto mocniej presuje. To tak, jakbyś w głowie miał rentgen trenera. Wszystko jasne, logiczne i przejrzyste. I na serio, to daje taką satysfakcję, że aż chce się eksperymentować. O, przepraszam, mogę ci przerwać? Mam ogłoszenie. Czy uda mi się zdobyć Hiszpanię i Europę w trzy sezony? Już w piątek, siódmego listopada o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści zapraszam na pierwszy stream w tej karierze. W kraju Basków. Athletic Bilbao w hołdzie dla twórczości Piotra Sebastiana. No dobra, przejdźmy dalej. Miałeś tak kiedyś, że przed sezonem budowałeś taktykę i myślałeś, no dobra, ale czy to w ogóle zadziała? Sprawdzałeś w praktyce, ale widziałeś tylko statystyki meczowe. A tego, co robią piłkarze? Zapomnij. Bo przecież kto ma czas oglądać prawie cały mecz, nie?
F M dwadzieścia cztery, żeby zobaczyć, jak zawodnicy grają z piłką lub bez niej, trzeba było oglądać mecz na przyspieszonych, szczegółowych wydarzeniach. Inaczej nie widziałeś ustawienia, ruchów, momentów, gdy ktoś wychodzi wyżej albo się cofa po piłkę. Po prostu ciężko było to ogarnąć. Ale w F M dwadzieścia sześć to już inna bajka. Teraz możesz patrzeć spokojnie, jak drużyna ustawia się w każdej fazie meczu. Jak nic się nie dzieje, oglądasz w trybie dwa D z podglądem statystyk z boku. A gdy zaczyna się akcja, pach! Gra się sama przełącza na trzy D. I to jest super, bo wreszcie czujesz taktykę w akcji i widzisz, co się dzieje na boisku, a nie zgadujesz. Dobra, przejdźmy dalej. Znasz to uczucie, gdy w F M dwadzieścia cztery szukałeś idealnego napastnika, a po trzech godzinach miałeś tylko ból głowy i listę piłkarzy, których i tak nie mogłeś kupić? A gdy próbowałeś sprzedać rezerwowego, którego nikt nawet nie chciał zobaczyć na oczy? No właśnie. Transfery w F M dwadzieścia cztery czasami potrafiły doprowadzić człowieka do szału. Ale w F M dwadzieścia sześć to się zmienia, bo tu wchodzi coś, co naprawdę robi różnicę. TransferRoom. Teraz możesz dosłownie powiedzieć innym klubom, jakiego zawodnika szukasz, z jaką rolą, z jakim wiekiem, z jakim doświadczeniem. A oni sami wysyłają ci swoje propozycje. I to działa też w drugą stronę. Widzisz, kogo szukają, więc możesz im błyskawicznie podsunąć swojego piłkarza. Dobra, przejdźmy dalej. F M dwadzieścia cztery tworzenie menedżera było jak wypełnianie nudnej ankiety. Wybierałeś licencję, trochę doświadczenia, rozdzielałeś punkty i koniec. Nic, co naprawdę pokazywałoby, kim jesteś jako trener. Ale F M dwadzieścia sześć wszystko się zmienia. Tutaj tworzysz własną, własną historię. Najpierw określasz, jaką karierę miałeś jako piłkarz. Byłeś gwiazdą, czy raczej grałeś z kumplami na Orliku. Potem wybierasz doświadczenie poza boiskiem. Może byłeś trenerem, skautem, komentatorem czy sędzią na warze. Następnie ustalasz, z jaką licencją trenerską zaczynasz. Czy jesteś początkującym, czy elita z najwyższymi uprawnieniami. Każdy wybór wpływa na twoją reputację i umiejętność.
Kolejny krok to filozofia futbolu, czyli jak chcesz, żeby grała twoja drużyna. Czy wolisz szybki pressing i intensywny futbol, czy może widowiskowe akcje, które cieszą kibiców? Na końcu określasz styl prowadzenia zespołu. Jesteś charyzmatycznym liderem, czy raczej spokojnym strategiem, który przekonuje argumentami? Przejdźmy dalej. W starszych F M-ach wszystko robiło się z automatu. Wchodziłeś do gry, klikałeś to samo, ten sam układ, te same przyciski i przestało to dawać frajdę, bo znałeś ten interfejs na pamięć. Dlatego powiem krótko, dobrze, że to wreszcie zmienili. Po kilku godzinach z nowym F M-em mogę śmiało to powiedzieć. Interfejs jest po prostu lepszy. Przejrzysty, logiczny i przyjemniejszy dla mnie w użyciu. I co najważniejsze, jest świeży. To jest wreszcie coś nowego, co naprawdę chce się odkrywać i co szybko się nie znudzi. A czy warto kupić F M A dwadzieścia sześć? To zależy już tylko od ciebie. Jeśli grasz po pracy ulubionym klubem, żeby się tylko odprężyć, to poczekaj trochę. Niech naprawią błędy, niech wyjdą poradniki z gry, po co masz się denerwować? Ale jeśli lubisz kombinować, testować się, uczyć, to F M dwadzieścia sześć jest dokładnie dla ciebie. A jeżeli nie planujesz natychmiast kupować najnowszego Football Managera, to koniecznie klikaj w ten film i zacznij w końcu prawidłowo budować taktykę Football Manager dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nie wahaj się, przyjacielu.